Hej, dzisiaj zapraszam Was na test trochę marki Rare Beauty, trochę tych nowości, które mam u siebie z tej marki, ponieważ jestem bardzo zafascynowana tą marką, szczególnie tym też, co widzę na swoich social media. Krótkie przypomnienie, Rare Beauty to jest marka Seleny Gomez. Jest ona u nas sprzedawana w Sephorze od zeszłego roku. W tym momencie nie mamy tak na bieżąco od razu też nowości, bo pojawiły się pudry, takie zwykłe, sypkie i bronzery w sticku, ale na bieżąco są dodawane kolejne rzeczy. Na samym początku przejdźmy do tego, co tutaj mamy w tym pudełku. Jest to paleta Discovery Palette y, True to Myself. To jest pierwsza paleta z Rare Beauty. Jest ona w takich samych kartonikach jak poprzednio. Tutaj u góry jest jej kolorystyka. I tak, paleta zawiera siedem cieni, a jej koszt to jest sto pięćdziesiąt dziewięć złotych. No i uwaga, jeden cień, ten największy, to jest brokat, który ma jeden przecinek dwa grama i tutaj te półksiężyce to jest zero przecinek sześćdziesiąt pięć gramów. W porównaniu z Afektem, który ma po dwa gramy, siedem cieni, dwanaście cieni. Jakby tu jest trochę różnica. Paleta kosztuje sto pięćdziesiąt dziewięć złotych i no jest to dosyć sporo. No ale płacimy za markę, za to, że jest w Sephorze i w ogóle, więc zobaczymy, jak to pójdzie z pigmentem. Mamy tutaj taką karteczkę z przesłaniem, które jest zawsze, czyli Rare Beauty, You are rare, undeniable, genuine, passionate, accepting, loyal, positive i pure. Te nazwy są zawsze takie mocno pozytywne, więc i nie są naseksualizowane jak na przykład NARS, gdzie dosłownie co druga nazwa to jest to samo. <laughs> Ale to przejdźmy trochę inaczej. Jakby lusterko jest spoko, trochę małe, jak chcemy się pomalować na przykład w całości, ale tak do pomalowania oczu raczej będzie ok. Paleta się wydaje taka mocno dzienna. No i zobaczymy, co z tego wyczarujemy. Mam nadzieję użyć jak największej ilości cieni.
Dobra, i zanim sobie wytuszuję rzęsy i przejdziemy dalej, chciałabym Wam pokazać, jak to w ogóle wygląda. Cały makijaż trwał piętnaście minut, jeśli chodzi o oczy. Ja się lubię bawić oczami i w ogóle nie użyłam bazy z N Y X-a do przyczepienia tego, a tak samo jak <laughs> tutaj ten brokat dalej się trzyma, więc zobaczymy, jak długo się utrzyma w kącikach, bo ja lubię trzeć kąciki w ogóle, więc cienie się prawie w ogóle nie osypały. Bardzo dobrze się malowało w tym lusterku, mimo tego, że to jest taka mała powierzchnia tylko na oczy, to, to <laughs> bardzo dobrze to wygląda, więc przez to, że tu jest taki chłodny, fajnie tak dodaję czegoś takiego, bo nałożyłam go na dolną powiekę i myślałam, że będzie za chłodny, a jednak idealnie się wpracowuje w całą resztę. I bardzo się zdziwiłam, bo zazwyczaj narzekam ostatnio na maty, które są po prostu takie, że nie da się ich dokładać, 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 jak na przykład w Anastazji w pewnym momencie jest koniec i <laughs> nie nałożysz więcej. To tutaj bardzo dobrze się dokładały, te trzy na sobie po prostu były w pewnym momencie i nie było źle. I tak to wygląda. Tu są użyte dosłownie wszystkie siedem cieni, a jednocześnie było to na tyle proste, że każdy mógłby to zrobić. To ja sobie przygotuję twarz, zrobię sobie rzęsy, mimo tego, że ja mam tusz z Rare Beauty, ale mam otwarte jeszcze dwa inne tusze, trzy inne tusze, więc nie chcę otwierać kolejnego, ale podobno jest bardzo dobry. I przejdziemy sobie do tego, co mam nowego. Yeah! Mam już przygotowaną skórę, więc co nam zostało? Jeszcze niedawno mogliście zobaczyć, że miałam w swoim asortymencie Positive Light Liquid Luminizer w odcieniu Enlighten, czyli ten najjaśniejszy rozświetlacz, którego nawet jest test na kanale. Do tego mam Soft Pinch Blush Liquid Matte w odcieniu Fave. I to jest chyba jeden z najciemniejszych odcieni, który oni mają, czyli taki fiolet. I myślicie sobie, Boże laska, co ty w ogóle masz z głową? Taki fiolet na twojej bladej skórze. Tak, i on wygląda cudownie. No i one były w tych samych kartonikach, co paleta. Takie zestawy. Tu jest Rare Beauty Soft Pinch Blush Trio. E, trzy małe róże po trzy przecinek dwa mililitra i Selena's Faves, e, to jest taki zestaw czterech rzeczy, gdzie jest właśnie Matte Lip Cream w odcieniu Inspire, czyli ten, który był promowany na samym początku czerwony jako ten ulubiony Seleny. Ta maskara Rare Beauty Universal Volumizing Mascara, róż w odcieniu Joy i on jest w tym wykończeniu Dewy, czyli mokrym. Mesmerize jako rozświetlacz. A jeśli chodzi o to trio, ono się tutaj nie powtarza, bo sprawdzam specjalnie. Mamy W matowej wersji odcień Bliss i w tej Dewy Hope i Peace. Ja dobrze wiem, dzięki między innymi temu, że tych róży trzeba bardzo mało. Nie można ich dowalić. Wybierzmy sobie któryś z odcieni, może Bliss, taki bardziej zgaszony, zobaczymy, bo niektórym bardziej się sprawdzają te ciemniejsze i intensywniejsze kolory, a tutaj zobaczymy. Nie ma on tutaj takiego kopytka, więc nałożę go sobie troszeczkę tutaj i rozłożę paluchami, a potem zobaczymy, <laughs> czy trzeba będzie jeszcze e, mocno wklepać gąbką, ale chyba tak. Chyba założyłam jednak za dużo. Ale ja lubię róż. Tu trzeba pracować bardzo szybko. U, tak delikatnie, fajnie. I like it. Podoba mi się. No i tutaj już jest plama zaschnięta. I może sobie nałożymy jeszcze odcień Hope na nos. A czemu nie? Już z gąbki sobie wezmę. Rozkładam. Nabiorę sobie z tego, co sobie wcześniej nałożyłam. O, tak przesadziłam. Ale jeśli się przesadzi, to można bardzo łatwo to poprawić za pomocą korektora. Jak widzicie, jest to dosyć delikatne. No wiadomo, to nie jest odcień ten. Teraz dołożymy sobie usta. Dobra, odcień Inspire y, nosiłam raz. I uwaga. Y, ja lubię testować moje pomadki podczas tańczenia w Just Dance'a. Czemu? Ponieważ wtedy cały czas y, jadą mi włosy po twarzy. <laughs> Taka prawda. Y, do tego wszystkiego mam tendencję do całego, cały czas zagryz-, y, zagryzania ek. Y, zagryzam, bo robię tak, no to y, cały czas te pra- usta pracują i też dużo podśpiewuję sobie, jak tańczę. No to y, ta pomadka ma bardzo ciężkie warunki i do tego wszystkiego jeszcze dużo piję, y, więc patrzymy się wtedy, jak się zjada. No ta formuła nie jest jak każda taka matowa, nie jest idealna przy suchych ustach. Jest to trochę jak taka formuła Blotted z Colourpopu, ale bardziej piankowa i trochę jak te Nyxy suflety. To jest taka czerwień z pomarańczą i to jest taka, taka czerwień. Jeśli chodzi o usta, to ja mam jeszcze Dewy Lip Balm w odcieniu Sincere i balm w odcieniu Nearly Mauve. I to też było z zestawu takich miniaturek. Jak będzie wyglądało ten hack TikTokowy z różem na ustach. Wezmę też taką małą porcję. Może wzięłam sobie za małą, bo te róże, no tak jak mówiłam, są intensywne. I zrobimy tak. Może powinnam zrobić z rozterkiem lepszym <laughs> niż takim dalekim i krzywym. No widzicie tą złą skórę. A mi się podoba. Dodałam sobie ten balm Nearly Mauve. Może połączę Enlighten z Mesmerize? Bo Enlighten jest bardzo jasne, a Mesmerize będzie na pewno dla mnie za ciemne. Więc pff, co mi pozostaje? Niczego.
Tutaj jeszcze doklepuję czystym palcem. Nie widzę, żeby się odcinało. Czy wy widzicie? Ogólnie nie jestem przypudrowana. <laughs> Znaczy widzicie, że mam dużo różu. Więc to też jest to, że tu widzicie róż. Więc ten eksperyment wyszedł dobrze. Róż na ustach i ten Nearly Mauve, bo one są dosyć podobne do siebie. Nice. Tak to wygląda. W ogóle co sądzicie o marce Rare Beauty i o tym, co wypuszczają ostatnio? Mini róże. W końcu będę mogła wypakować opakowania. <laughs> Ale no, to może się oprzeć takim maluszkom do wypróbowania, do podróży. Ale no, mm, I love it. Jakby ten trend takiej świeższej skóry bardzo mi się podoba. Chciałabym bardzo spróbować korektor i um, podkład z Rare Beauty, ale u jednych to jest hit, a u innych to jest taki wielki bubel, że się boję, że po prostu bardzo mi się mocno nie spodoba <laughs> i będę mocno zawiedziona tym, jak będzie wyglądał podkład na mojej twarzy. Do tego wszystkiego nie ma jak sprawdzić sobie kolorów, bo nie ma standu. Będę jeszcze czekała na pewno na tą paletę w tej wersji takiej bardziej chłodnej, która ma ten brokatowy środek srebrny chyba. Bardzo mi się to podoba. Ja ze swojej strony polecam wypróbować między innymi takie mini zestawy, bo myślę, że one będą coraz bardziej popularniejsze, albo może będzie w którychś Sephora Favorites, czyli takich zestawach Sephorowych, które oni tam od czasu do czasu dodają. Love it. <laughs> Ja nie powiem nic więcej na ten temat. I to tyle na dziś. Zapraszam Was do kolejnych filmów i na razie. Pa!